Elo, elo, poke świry, które się zebrały na tym kanale za niewiele ponad 40, no fu, za niewiele, nie, no, za 2 dni mniej więcej, tak, bo dziś jest trzeci, jak to nagrywam, 5.10 się to zaczyna, jest 11, no to za niemalże 48 godzin, bo trochę mniej, mamy event Detective Pikachu Returns, bo tam jakiś film, czy nie, gra chyba jakaś wychodzi, tak. Nie wiem, mam w to wywalone, jaka gra wchodzi, ja mam event w Pokemonach, to omawiam event w Pokemonach, także szybko sobie go omówimy. Możesz zdobyć w czapce detektywa, ewoluując Pikachu. Generalnie ten Pikachu to był zgliczowany Pikachu detektyw, który nie mógł być shiny, ale coś tam bla bla bla. Po evencie zrobienie snapshota mógł być shiny, 4 osoby miały tego shiny Pikachu i teraz nagle będzie dostępny dla wszystkich, rozumiecie? Dla wszystkich, więc tamte 4 osoby, które miały shiny wersję tego Pokemona, zostały potężnie wyruchane na pieniądze, bo to generalnie dużo pieniędzy on kosztował ten Pokemon, naprawdę, bo były tylko cztery takie, cztery, tak, cztery, tylko były cztery tylko takie Pikachu na świecie, a teraz zostały potężnie wyruchane, bo no, jakby to powiedzieć, no co, no teraz każdy Bambik będzie mógł go zdobyć, nawet nie, może nie będę wiedział, że to jest taki rzadki. Nie wiem, czy on wróci, znaczy w teorii to powinien wrócić, bo to nie jest jakiś, bo jak były te Pikachu z Yokohamy czy z Londynu, z tak mistrzostw, to one już na pewno nie wrócą, bo one były tylko na mistrzostwa te jedne i jak były mistrzostwa w Londynie, to był Pikachu taki w stylu londyńskim, byłem w Yokohamie, były takie japońskie, nie? Więc na następne będzie jakiś pewnie w hawajskich koszulkach czy coś takiego Pikachu. Co? No więc tak naprawdę to jest fajne, przepraszam, bo źle rysuję, to jest fajne w tym evencie, Pikachu jak Pikachu, znaczy fajnie jest shiny Pikachu mieć, ale reszta to jest do wywalenia na trade'a, czy tam do jakichś osób, które to zbierają. Slowpoke, no jak wpadnie wam shiny, to spoko, był już Community Day, był już, dzisiaj będzie Spotlight Hour o 18, także możecie sobie odpalić jakiegoś magaska sobie połapać, ale bez czapeczki, wiadomo. Chyba raczej nie będzie mógł on ewoluować, więc tak to jest czysto kolekcjonersko. Czy będzie rzadki? Nie mam pojęcia, ale zawsze fajnie, fajnie mieć shiny w kostiumie. Growlithe, no tego to już macie od wysrania po tym evencie, także ignorujcie. To fajnie nawet 300 dusta za złapanie, ok. Magikarp zawsze na propsie mimo wszystko, ja uważam, że to jest giga goat Pokémon, mimo że jest słaby. Ja jako tako jestem fanem Gyaradosa, generalnie Magikarpia, także ja lubię zbierać te Pokémony, ja lubię je oddawać. Ja jestem fanem tego Pokémona. Xatu, fajnie, 300 dusta i jedna XL-ka przede wszystkim po złapaniu. Bellossom na dziko, fajnie, też 300 dusta, może być. Lotad, no to tego to nie chcecie w ogóle widzieć, bo to wiecie.
To jest szrot totalny. To ma 1000 dusta, nie pamiętam, 1000 albo 750. Nie wiem, za złapanie tego jest dużo dusta, więc jest fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Bronzor, na pewno macie od chuja bronzorów shiny, więc możecie sobie złapać jakiegoś fajnego pod Little Cupa Bronzora, chociaż nie znoszę Little Cupa, także no. Tak samo Ducklett, to nie jest przydatny Pokémon, ale co ja wam mogę powiedzieć? No jest fajny pod Little Cupa, tak? Czy tam pod Element Cupa, no pod te cupy, te 500 CP, nie? To nie, Ribombee. Jak macie jakiegoś pod Greata, to spoko, pod Ultra chyba to się nie nadaje, nie wiem, ja nigdy tego nie widziałem, ja tym nigdy nie grałem, nigdy nie widziałem, żeby to było jakieś turbo OP, więc taki Pokémon typu skip. Falinks to też jest Pokémon typu skip, dawno nie było. Ostatnio to on chyba na dziko był w takich częstych ilościach, jak był Ultra Unlock Galar, czyli było to kupę lat temu. A jest generalnie z nagród JBL-a, nie jest to jakiś turbo mocny Pokémon, więc też raczej bym się nie skupiał, a tylko 100 dusta, nie? Z fieldów mamy Sudowoodo, gówno, mamy Snivy, czyli gówno, mamy Rowleta, który nawet nie może być shiny, więc tu jest totalne gówno. No, z Timed Researcha będzie Pikachu, cieszcie się bardzo, kolejny Pikachu. A no i będzie wyskakiwać raz dziennie po zebraniu snapshota. No, co z tego, że będzie raz dziennie, jak będzie na dziko, to jest bez sensu w ogóle jakby funkcja. Collection Challenges, no czyli będziecie musieli złapać ileś tam Pokemonów, żeby to do tego medalu, co właśnie tam cyferki wam nabija. No i oczywiście grafika jest od Made by G47IX, żebyście no nie przeoczyli dokładnie, że to jego grafika jest, tak. Możecie go śledzić na Instagramie, Discordzie, no i x-kom, taki portal do pornosów. Datę już omówiłem. No i co, dwa razy zakręcenie Pokestopami wcześniej wiadomo. Spoko bonus, nie jest jakiś dopicowany, taki bonus po to, żeby był, nie? Nowa poza z taką lupką. Czy będzie dostępna potem? Nie wiem. Czy jest UPO? Jest UPO. Ja bym nie kupił, ale kto ma FOMO, ten kupi. Czy ja coś jeszcze muszę powiedzieć? Chyba nie. Chyba to wszystko. Jeśli zapomniałem o czymś lub co powinienem jeszcze powiedzieć, dajcie znać w komentarzu. Dzisiaj jeszcze jest Spotlight Hour, jeśli oglądasz to w dzień, który jest wtorkiem. A ja życzę Wam miłego dnia. Nara!